Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie w Galerii YES, w której aktualnie trwa wystawa AgatART Siła Kamienia. O tej sile kamienia i bardzo też silnym komunikacie ma przyjemność opowiadać Mariusz Fatyga. Witaj, Mariuszu.
Dzień dobry.
Który jest autorem jednej z prac eksponowanych właśnie w ramach tego projektu. Jego obiekt nosi tytuł Pierścień Salomona, a jak Salomon to pewna specyficzna, głęboka mądrość. O czym chciałeś powiedzieć w swoim obiekcie?
Król Salomon miał pierścień, na którym miał napisane: to też minie. I za każdym razem, jak miał jakiś problem, nie wiedział, jak go rozwiązać, nie wiedział, co zrobić z tym problemem, czytał ten napis na pierścieniu, to też minie, uspokajał się, wiedząc, że to minie. I chciałem tym pierścieniem przesłać informację, żeby się niczym nie przejmować, bo wszystko przemija.
Mhm.
Przyjmować to, co jest, takim, jaki jest, akceptować to, wiedząc, że to minie, to też minie.
Ale czy projektując ten obiekt miałeś na szczególnym względzie kwestię pandemii, w której tkwimy w zasadzie od 2 lat, czy raczej o takie życiowe zdarzenia, które również nas mocno dotykają?
No, pandemia to też jest życiowe zdarzenie i raczej miałem na myśli ogólnie wszystkie zdarzenia, które nas spotykają na co dzień. Każda, od najmniejszej drobnostki do poważniejszego kryzysu, którym martwimy się zazwyczaj <laughs> na zapas, snując w głowie różnego rodzaju scenariusze, zamiast przyjąć to, co jest, zobaczyć, czy spróbować rozwiązać na tyle, na ile możemy ten problem, nie próbować eskalować, jakby, no nie wiem, za dużo nie myśleć o tym, po prostu zobaczyć, czy mogę coś zrobić, czy nie mogę, uspokoić się i przyjąć właśnie tę wiadomość, że to minie, to też minie w końcu.
Mariusz współpracuje z Galerią YES w zakresie takiej biżuterii użytkowej, którą może każda kobieta, ale nie tylko, bo te wzory są mocno unisex, nosić na co dzień. A konkurs jest takim, powiedziałabym, że wyjątkowym momentem dla wykazania się i dla upustu takich artystycznych mocno potrzeb. Czy twoim zdaniem takie momenty aby móc wyżyć się właśnie w sztuce złotniczej, są dla Was istotne i rozwijające?
Jak najbardziej. Oczywiście możemy wtedy zrobić obiekt, który wydawałoby się nie nadaje się do codziennego użytku, tak? Z jakimiś, tak jak w moim przypadku, wystającymi dosyć mocno drutami srebrnymi. Tak, jest to możliwość.
Jeśli więc macie Państwo ochotę zobaczyć, jaka mądrość zaklęta jest w pierścieniu Mariusza Fatygi, mądrość Salomona, zapraszam serdecznie do Galerii YES. Do 29 stycznia będzie można obejrzeć tę wystawę zbudowaną z 50 obiektów najwybitniejszych artystów złotników w naszym kraju. Zapraszam serdecznie.